I'm Doctor Gervasio Lamas.
Nazywam się doktor Gervasio Lamas i jestem odpowiedzialny za prowadzenie badań TACT, próba oceny terapii chelatacyjnej.
I'm the principal investigator and study chairman of the TACT uh, trials. Uh, at this point, we have TACT, which was uh, published in twenty thirteen.
W tym momencie mamy za sobą TACT jeden. Wyniki badania zostały opublikowane w roku dwa tysiące trzynastym.
We have TACT two, which was funded in twenty sixteen.
Mamy również TACT dwa, sfinansowane w dwa tysiące szesnastym.
And we actually have TACT three A, which was uh, started uh, just last year and uh, just began to enroll patients.
I obecnie prowadzimy TACT trzy A, badanie zainicjowane w zeszłym roku. Jesteśmy na etapie rekrutowania pacjentów.
So it really is a um, uh, an entire research plan of uh, chelation therapy, um, edetate disodium based.
Zatem jest to faktycznie kompleksowy plan badań nad terapią chelatacji E D T A.
It's really been um, a journey uh, for me in the sense that uh, when I began um, to become interested in chelation was twenty years ago, actually in, twenty, in uh, nineteen ninety-nine.
Osobiście traktuję te działania jako prawdziwą podróż, w tym sensie, że zacząłem się interesować chelatacją niemal dwadzieścia lat temu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
So this August, uh, next month, uh, will be twenty years.
W sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego minie dwadzieścia lat.
And I, um, I was interested in it initially because I thought that it was uh, an invalid medical treatment that was being used by patients and that should be tested to see if it was uh, safe.
Z początku zainteresowałem się tym zagadnieniem, ponieważ sądziłem, że to kolejna niesprawdzona metoda leczenia stosowana przez pacjentów, która powinna zostać zbadana pod kątem bezpieczeństwa.
Um, but to be honest with you, I had assumed that it would be ineffective.
Szczerze mówiąc, założyłem, że będzie nieskuteczna.
So it took a few years to get funded for TACT one, and it took ten years to complete it.
Potrzeba było kilku lat, aby pozyskać fundusze na TACT jeden, a samo badanie zajęło dziesięć lat.
And at the end, I was quite surprised uh, that we were able to reduce cardiovascular events with E D T A-based uh, chelation therapy.
Po wszystkim zaskoczył mnie fakt, że rzeczywiście byliśmy w stanie zredukować liczbę incydentów sercowo-naczyniowych przy wykorzystaniu terapii chelatacji E D T A.
Now, when we then looked at it even uh, more deeply, we found that the patients that seemed to receive the greatest benefit were patients with diabetes.
Teraz, kiedy dogłębnie zbadaliśmy omawianą terapię, odkryliśmy, że najwięcej korzyści odnoszą pacjenci z cukrzycą. Wszyscy pacjenci biorący udział w TACT jeden mieli pięćdziesiąt lat lub więcej, nie palili od co najmniej trzech miesięcy, przeszli zawał serca w przeszłości.
So all the patients who were enrolled in TACT one were at least fifty years of age. They were non-smokers uh, for at least three months. They'd had a myocardial infarction or a heart attack uh, in the past, and they had creatinine of two point zero or less.
Stężenie kreatyniny w surowicy krwi tych pacjentów wynosiło dwa miligramy na decylitr, więc funkcja ich nerek była prawidłowa.
So at, at worst, they had fair renal function or better. And um, they were uh, randomly assigned to receive forty infusions of chelation uh, over the course of a year plus, or uh, placebo, uh, again, over the course of a year plus.
Zostali losowo przypisani do otrzymania czterdziestu wlewów E D T A lub placebo w ciągu co najmniej dwunastu miesięcy. Badanie było podwójnie zaślepione.
And the study was double-blinded.
Zapisaliśmy tysiąc siedemset osiem pacjentów.
We enrolled seventeen hundred eight patients.
Podaliśmy im pięćdziesiąt pięć tysięcy dwieście dwadzieścia wlewów, mniej więcej pół na pół E D T A i placebo, i pod koniec zaobserwowaliśmy znaczne rozbieżności.
We gave fifty-five thousand two hundred twenty-two infusions, roughly half and half active and placebo. And at the end, the curves diverged.
To niezwykle istotny sygnał, ponieważ w U S A dochodzi do sześciuset siedmiuset tysięcy zawałów rocznie.
Now, that's actually a huge statement because there are six or seven hundred thousand heart attacks in the U S every year. So if you're saying that in all comers who've had a heart attack uh, and are at least fifty years of age, the majority of people with a heart attack, um, chelation could reduce the risk of recurrent coronary events by eighteen percent, which is what we found, that would be an, an enormous uh, public health change and change in the way that we treat patients.
Jeżeli w grupie badanych E D T A można było zmniejszyć ryzyko nawracających zdarzeń sercowo-naczyniowych o osiemnaście procent, czego dowiedliśmy, Oznaczałoby to ogromną zmianę w zakresie zdrowia publicznego i w sposobie, w jaki leczymy pacjentów.
Of course, when we had these results, which were unexpected, um, to me anyways, they were unexpected.
Przyznam, że byłem zaskoczony wynikami tego badania, lecz znajomi badacze, którzy wykonywali chelatację E D T A już wcześniej, spodziewali się takich rezultatów, a wręcz odetchnęli z ulgą.
To my colleagues in the um, chelation community, they were not unexpected. They, they actually breathed a sigh of relief, uh, but they expected all along that the study would be positive, which is, um, and we formed some very warm uh, friendships over the years uh, over our different ways of looking at these things.
Przez lata nawiązaliśmy kilka bardzo ciepłych przyjaźni, mimo odmiennego podejścia do tego, co i w jaki sposób obserwujemy.
Um, and you look at it and you say, okay, so why does this work?
Po przyjrzeniu się metodzie zastanawiające jest, dlaczego ona właściwie działa.
Why does the treatment that I give for a year, a year and a half, um, end up having a beneficial effect that lasts up to five years at least?
Dlaczego leczenie, które stosuję przez ponad rok, wywołuje pozytywny efekt, utrzymujący się co najmniej pięć lat, nawet po zaprzestaniu leczenia.
Because the curves kept diverging even after the treatment was stopped. And that's really where we go back to the chelation literature and understanding what E D T A does.
Odsyłam do literatury omawiającej chelatację E D T A celem poznania jej mechanizmów umożliwiających usuwanie metali ciężkich,
And it removes toxic metals um, and allows the kidney to excrete them.
pozwalając nerkom na pozbywanie się ich wraz z moczem.
So when you just do a simple experiment, uh, you take a fifty-year-old post-M I patient, you measure what's in their urine, and you give them a T A C T infusion.
Jeżeli przeprowadzimy prosty eksperyment, to znaczy zmierzymy zawartość metali ciężkich w moczu u człowieka po pięćdziesiątce i po zawale serca, a następnie podamy wlew E D T A stosowany w TACT jeden i zbadamy jego mocz ponownie, kolejnego dnia wykryjemy w urynie około cztery tysiące procent więcej ołowiu i siedemset procent więcej kadmu.
Um, you measure what's in the urine again, uh, but the next day you find that there is close to four thousand percent more lead and about seven hundred percent more cadmium. So you're really turning that individual into a different human being.
Zatem po czterdziestu wlewach pacjent pozbywa się ogromnej ilości trucizn ze swojego organizmu, które wpływają w znacznym stopniu na metabolizm człowieka, potencjalnie na materiał genetyczny lub powodują efekt epigenetyczny.
It's a human being who is now, after forty infusions, walking around with fewer poisons in their body. These are poisons that have um, profound um, effects on human metabolism, potentially epigenetics or genetics. Um, it affects every aspect of the cell.
To oddziałuje na każdy aspekt funkcjonowania komórek ludzkich oraz ma znaczenie w terapii układu sercowo-naczyniowego.
Um, and it affects every aspect of the cardiovascular tree. So in that context, we then looked at subgroups, as I said, found that diabetics had, diabetic patients had the most extraordinary benefit.
Dalej patrzymy na widoczne podgrupy i dowiadujemy się, że pacjenci ze zdiagnozowaną cukrzycą odnotowują najbardziej spektakularne rezultaty.
By extraordinary benefit, I mean a forty-three percent reduction in death from any cause over the course of five years.
To jest średnio o czterdzieści trzy procent mniejsze ryzyko śmierci z jakiejkolwiek przyczyny w okresie pięciu lat w porównaniu do terapii placebo.
Nothing does that. I mean, simply nothing.
Żadna terapia nie przynosi tak dobrych efektów.
So
Dosłownie żadna.
um,
Kontynuując, w dwa tysiące czternastym roku udaliśmy się do F D A, gdzie usłyszeliśmy, że badanie zakończyło się pozytywnie.
we went to the F D A in twenty fourteen, and they said the study was positive, the drug is safe.
Terapia jest bezpieczna.
This was um, kind of an upper level meeting uh, before there is a formal presentation.
Po tym spotkaniu na wyższym szczeblu doszło do formalnej prezentacji.
And they also said, you know, we don't like just seeing one study.
Poinformowano nas wówczas, że jedno badanie nie wystarczy. Wyniki należy powtórzyć.
You've got to do it again. And, um, you know, it's kind of like winning a championship boxing bout and telling you that you got to go in the ring again in order to win again.
To tak, jakby zdobyć mistrzostwo w boksie i nagle dowiedzieć się, że trzeba wrócić na ring i wygrać ponownie.
It really, that really threw me.
To mnie przybiło.
And so that was in twenty fourteen.
W kilka tygodni musieliśmy się ponownie zorganizować, a następnie zacząć szukać funduszy.
Uh, you get thrown for a loop for a couple of weeks with these things, and then you start looking for money. And the people who have been the best scientists, the people who look at the data in an objective way and say, yeah, you gotta do it again because this can have tremendous public health impact.
Najlepsi naukowcy, którzy obiektywnie analizują dane, potwierdzili. Tak, badania muszą zostać powtórzone, ponieważ to może mieć ogromny wpływ na zdrowie publiczne. Może ocalić życie tysiącom pacjentów.
It might save thousands of lives.
Mówimy tu o badaczach z Narodowego Instytutu Zdrowia, autentycznie zaangażowanych w działanie na rzecz poprawy zdrowia publicznego.
Uh, the scientists from the National Institutes of Health. These are real public servants. I, I can't tell you um, how proud I am to have had the really the honor to be working with them.
Jestem niezmiernie dumny, że miałem zaszczyt pracować z nimi. Nasze badanie nie mogłoby się odbyć bez ich wsparcia, które polegało na krytycznym i obiektywnym weryfikowaniu danych naukowych.
This could have never happened without, without their support. And their support is based on objective, critical look at the data.
Tak więc w dwa tysiące szesnastym roku otrzymaliśmy kolejny duży grant badawczy na rozpoczęcie TACT dwa we współpracy z Instytutem Duke, który prowadzi dla nas statystyki i zarządza zebranymi danymi.
So then, in twenty sixteen, we receive another large grant along with Duke, who does all our statistics and data management, to start TACT two.
Przyjmowani pacjenci spełniali te same kryteria, co pacjenci w TACT jeden.
TACT two is in diabetic patients. Uh, patients with diabetes who have had a prior M I, they're at least fifty years of age, same kidney function though.
Ponad pięćdziesiąt lat, cukrzyca, przebyty zawał serca, niepalący od co najmniej trzech miesięcy, podobna funkcja nerek. Po raz kolejny znalazłem się w środku podwójnie ślepego badania, udając, że nie znam wyników.
So again, I'm in the middle of an unblind, of a blinded study. I don't know what the results are.
To potrafi doprowadzić do szaleństwa.
Maddening, absolutely maddening. I was blinded for ten years in TACT.
Naprawdę. Badania TACT jeden prowadziłem w zaślepieniu przez dziesięć lat.
Now I'm blinded for um, however long it takes us to finish TACT two.
Ponownie znalazłem się w tej sytuacji na tak długo, ile będzie tego wymagało zakończenie TACT dwa, prawdopodobnie do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Should be probably in twenty twenty-two that we'll finish, in about three years. I can tell you we've enrolled over seven hundred patients.
Jeszcze trzy lata. Mogę zdradzić, że zapisaliśmy około siedmiuset pacjentów, a potrzebujemy łącznie tysiąca dwustu.
We need to enroll about twelve hundred, so we'll, we're well on our way, and we need patients.
Więc jesteśmy na dobrej drodze, ale dojście do wymaganej liczby jest teraz najważniejszą kwestią na tym etapie badania.
We really need patients. So that's um, a critical aspect at this phase of enrollment uh, of the trial is getting to target.
Musimy mieć pełną próbę.
In the meantime, uh, we try not to let um, you know, grass grow under our uh, feet.
W międzyczasie staramy się nie stać w miejscu. Moi koledzy ze środowiska zajmującego się chelatacją
And when I spoke with my chelation uh, colleagues and friends, they had always said, look,
zawsze powtarzali, że powinienem zbadać wpływ na miażdżycę tętnic obwodowych.
you have to study peripheral artery disease. And then, so I had a small grant um, from the um, uh, Doctor Uh, Doctor Carter's foundation after his, uh, after he passed away.
Dostałem niewielki grant z fundacji doktora Cartera po jego śmierci. A dodatkowe fundusze zostały przekazane przez mój szpital, którego władze uwierzyły w przedstawione dane po obiektywnym zapoznaniu się z nimi.
Some additional funds were made available to me by our hospital, who actually looked at things objectively and believed the data. And we enrolled in an open label way, uh, ten patients who had critical limb ischemia, so severe vascular disease of the extremities, the lower extremities, uh, even with gangrene.
Przyjęliśmy do otwartego badania klinicznego dziesięciu pacjentów z krytycznym niedokrwieniem kończyn dolnych na tle miażdżycowym. U czterech z dziesięciu pacjentów mieliśmy do czynienia z gangreną.
Of those patients, four of them had gangrene. And we were able to save their legs.
Udało nam się uratować ich nogi.
Um, I've never seen such a thing.
Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem.
Um, to the point that of those patients, two of them, the family was so impressed that they refused to stop the study.
Rodziny dwóch pacjentów były pod takim wrażeniem, że postanowiły kontynuować badanie, które do tej pory objęło pięćdziesiąt darmowych wlewów E D T A, ponieważ był to eksperyment wykonany na podstawie uprzednio wydanej licencji F D A.
The, the trial itself, the, the clinical study had fifty infusions that were included uh, free uh, because it was um, an experiment done under the same F D A license.
Wspomniane rodziny poszły następnie do lekarza wykonującego chelatację E D T A celem kontynuacji wlewów, ponieważ rezultaty były aż tak obiecujące.
Um, and then they refused. They went then to a chelation practitioner to continue uh, receiving chelation because the patients had done so well.
Na chwilę obecną staramy się upublicznić te dane w całości.
That we're trying to get published now. That's been published as an abstract.
Jak dotąd zostały opublikowane jako abstrakt.
And uh, some of the criticism that we get back uh, from different journals is, well, maybe this happened spontaneously.
Z niektórych czasopism branżowych docierają do nas głosy krytyczne, twierdzące, że zaobserwowane efekty występują samoczynnie, bez związku z wlewami, co jest moim zdaniem niedorzeczne.
Well, I mean, that's obviously not. Um, this is a biologically active uh, material.
To jest biologicznie aktywny materiał i nie jest to coś powszechnego.
It's really quite extraordinary. And I think that we are on the road, on the road to being able to bring, to recognize that there are risk factors.
Myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, by zrozumieć, że istnieją inne czynniki ryzyka oprócz cholesterolu oraz że leczenie nie ogranicza się tylko do stentowania i leczenia statynami oraz aspiryną.
It's not all cholesterol. It's not all stenting. It's not all antiplatelet drugs. There's far more to atherosclerosis than meets the, than meets the eye.
Temat jest znacznie obszerniejszy, niż może się z początku wydawać. Mając wyniki tego niewielkiego badania na dziesięciu pacjentach z krytycznym niedokrwieniem kończyn dolnych na tle miażdżycowym, skontaktowałem się z lokalną fundacją w Miami oraz niezwykle hojnym darczyńcą, jednym z moich pacjentów.
So with the evidence from that small open label uh, ten-patient study, I was able to go to a local foundation in Miami and to a very generous uh, donor uh, who happened to be my patient. And we were able to acquire enough money to do a randomized trial of fifty patients.
I razem zebraliśmy fundusze na badanie randomowe, które obejmie grupę pięćdziesięciu pacjentów.
And I called it T A C three A because I'm expecting that T A C three will be a two or three hundred patient study of uh, uh, chelation study of patients with severe peripheral artery disease.
Nazywam je TACT trzy A, ponieważ spodziewam się, że TACT trzy będzie obejmowało dwieście do trzystu pacjentów z ciężką miażdżycą tętnic obwodowych. Zatem ten młodszy brat, oznaczony TACT trzy A, doprowadzi nas do realizacji szerszego badania TACT trzy.
This is A, um, is its little brother, and it will guide us in planning a bigger one. So T A C three A is just starting.
trzy A jest w fazie początkowej.
Um, we really are enrolling patients with critical limb ischemia.
Szukamy pacjentów z krytycznym niedokrwieniem kończyn dolnych, być może z gangreną, ostrą cukrzycą, niepalących od trzech miesięcy.
Some of them have gangrene, and uh, they are diabetic. They have bad diabetes. Um, non-smoker for at least three months. And again, in this one, it's a single center study from Mount Sinai in Miami Beach.
Jest to badanie jednoośrodkowe w Mount Sinai w Miami i skompletowanie próby jest dla nas priorytetem.
We need patients. At the end of it all, I think that we are nearing, we are sort of, we're at the end of the beginning.
Podsumowując, uważam, że zbliżamy się do celu. Jesteśmy niejako na początku końca.
Um, but we are far from uh, the beginning of the end of showing that uh, this molecule um, should be used uh, for patients who have severe vascular disease, a heart attack, diabetes, peripheral artery disease, and should be an adjunct to standard, more standard medications, uh, such as aspirin, statins, beta blockers, A C E inhibitors.
Jednocześnie daleko nam jeszcze do przekonania społeczności, że ta terapia powinna być stosowana w przypadku pacjentów z ciężką chorobą naczyniową, cukrzycą, z ryzykiem zawału serca, chorobą tętnic obwodowych i powinna również stanowić dodatek do standardowych leków, takich jak aspiryna, statyny, beta-blokery czy inhibitory A C E.
So it's, these are exciting times.
Zatem czeka nas ekscytujący okres.
They are, uh, they're always, um, uh, there's always pressure uh, to enroll, pressure to keep patients on the, on the study, pressure to make sure that you can meet your budget.
Odczuwamy ciągłą presję, żeby szukać chętnych, pozyskać pacjentów do badań, upewniać się, że zmieścimy się w budżecie.
Science is not just science.
Nauka to już nie tylko nauka.
Science is also money.
Nauka to dziś również kwestie finansowe.
Uh, but with our, uh, our scientists at uh, the National Institutes of Health that are behind us, with other scientists that are uh, measuring metals, maintaining a biorepository um, at Columbia, with the scientists at Duke backing us up, we're going to get there.
Ale jesteśmy naukowcami przy Narodowym Instytucie Zdrowia, który wspiera nasze poczynania. Podobnie jak inni naukowcy. Ci z Kolumbii, którzy badają metale i prowadzą biorepozytorium, oraz ci z Duke. Zbliżamy się do celu. Ta podróż trwa już dwadzieścia lat.
We're twenty years in this road. Not, this is not twenty years away.
Wierzę, że teraz potrwa krócej.
Uh, we'll get there.
Właściwie jestem o tym przekonany.
And I thank A C A M.
W tym miejscu dziękuję ACAM.
A C A M was truly in the beginning and in all the way through TACT one, an extraordinary supporter.
Byli z nami od samego początku, od TACT jeden, a ich wsparcie jest nadzwyczajne.
Uh, without A C A M, A C A M's support in the beginning of the study, in the beginning of this, which is really way back now to two thousand, two thousand one, we would not be here.
Bez ACAM, ich nieustannego wsparcia, a początki sięgają aż dwutysięcznego dwa tysiące pierwszego roku, nie byłoby nas tutaj.
This treatment would still be practiced only by chelation practitioners, and chelation practitioners would continue to be harried by conventional physicians.
Ten sposób leczenia nadal byłby praktykowany tylko przez specjalistów od chelatacji, a oni nadal byliby wytykani palcami przez lekarzy tradycjonalistów.
We now have data, and that's, uh, I say thank you, A C A M.
Mamy teraz solidne dowody, dlatego dziękuję ACAM jeszcze raz.
The, the lifeblood of clinical trials is patient recruitment, and we are looking for, uh, sites that will be able to recruit patients, bring them into the study, randomize them, follow study protocol.
Istotą badań klinicznych jest rekrutacja pacjentów i obecnie szukamy placówki, która będzie w stanie pozyskiwać pacjentów, wprowadzać ich do badania, randomizować, przestrzegać protokołów stanowych i zachęcam do kontaktu ze mną.
And I suggest that you can reach me if you believe that you can, uh, provide this.
Jeżeli Państwo wierzą, że mogą nam pomóc, powinniśmy porozmawiać.
Um, we should have a conversation.
I wówczas udowodnię Państwu, że jest to praca, którą wykonujemy z zamiłowania, a nie dla pieniędzy.
And I'll let you know that, uh, this is a job that you do for love.
Również poinformuję, czego to zadanie obecnie wymaga i wówczas łatwo zdecydujecie, czy to pokochacie, czy nie.
You don't do it for money. Um, and what it takes, and then you can decide if you love it or not.